Widzowie, dzisiaj jest kolejny odcinek z gry Five Nights at Freddy's. Dzisiaj planuję zrobić noc czwartą i piątą, żeby zrobić już dwie naraz. Nie chce mi się tak codziennie, ten oddzielnie nagrywać tych nocy. Tak więc no kontynuujemy, no. Wiadomo. Dobra. Kolejna noc w pizzerii złego Freddy'ego Fazbera. Pod ostatnim odcinkiem widziałem dużo lajków, było chyba pięć albo cztery. Za co bardziej. Już Foxy? Ej, widzieliście co? Foxy minutę na nie, no nie minutę, kurde, trzydzieści sekund na niego nie patrzyłem, a on już się wychylił. Dobra, Fonga ja sobie wyciszyłem od razu. Ty, on zaraz będzie mi tu biegł, Foxy. Dobra, pyk, pyk, pyk. No muszę teraz go pilnować strasznie. Bo on może mi zaraz w każdej chwili może mi wyskoczyć. Był? Nie, jest, był wszystko. Ale no widzieliście? Tak szybko już lecą teraz te noce. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Żyje wszystko. Pyk, pyk. Freddy? Czyżby? Nie, jest. Dobra. osiemdziesiąt sześć procent pierwsza. Myślę, że dobrze nam idzie. Freddy? Nie, Freddy był czy nie był? Nie, dobra, był. Już się bałem, że go nie ma. Dobra. Wszyscy są. Hm. Teraz już naprawdę nie ma żartów. Skończyły się. Już nie mogę się rozpraszać. Już mi się trudno gada, jak mu trochę. Czy Freddy był? Jest ślepy jestem. Był. Foxy jest. Nie było Foxy'ego? Nie, był. Jezu. Ja się już w ogóle rozpraszam się strasznie. Za co przeproszę, ale tru- trudno jest gadać jednocześnie. O nie, Freddy się gapił. Trudno jest gadać i jednocześnie grać, a szczególnie na takim poziomie. To szybko lecą noce. O, o, o. Biegnij.
O Jezu. Freddy? Czyżby? Nie, chyba nie. A może? Nie. Jezu. Ale stres kropka J P G. Ale nie, już czwarta, to spokojnie. Ale mam sześćdziesiąt cztery. To strasznie szybko lecą te noce. Jest to czwarta to już. A dlaczego ja mam... Dobra, nie wiem, bo się wydawało, że coś się... Poglądajmy. O, easter egg! Uwaga widzowie, easter egg, easter egg. Tutaj jest easter egg. Po, no, po prawo od was. Nie, bo no, normalnie prawo. Są plakaty z duszami z dzieci. O, tu też jest easter egg, patrzcie. Tutaj jest napisane Five children are now linked to the incident at Freddy Fazbear's Pizza. Where, where, poczekajcie, bo nie widzę, bo mi zasłania napis. Where a man dressed in a cartoon mascot lured the... No, czyli Williama ktoś zabrał na zaplecze i potem... No wiadomo. Ale coś bardzo szybko minęła ta noc. <laughs> Tak więc łatwo. Freddy jest, wszyscy są, ale teraz już mnie nie obchodzą, czy jest, czy nie ma, czy kto, kurde, czy cholera. Mam, na pewno już, na pewno mi się uda, no, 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 no bądźmy szczerzy, no jak miałem, dobra, no, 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 więc o tym mówiłem, hehe, he, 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 he. Noc piąta. Uff. Tutaj już jest jeszcze gorzej. Skończyła się miła praca w pizzerii Freddy'ego Fazbeara. To już nie są miłe czasy. Co? To? A, to Phone Guy. To jest jakiś tam Freddy gada. Nie, sorry. Już zamknąłem drzwi przypadkiem. Nie, dobra, chyba to wyciszę, bo mnie to rozprasza strasznie. Hmm.
No i też pod ostatnim filmem widziałem, że ktoś zostawił komentarz, że jego kuzynka gracz we FNAFa czy coś takiego, to ją serdecznie pozdrawiam. Każdy wie, że FNAF jest najlepszą grą. A jak nie, a jak uważacie, że FNAF nie jest najlepszą grą, to wejdźcie na moje kolejne inne kanały. Jeszcze zaraz, za niedługo założę kolejny. I tam będą inne gry. Na razie jest Brawl Stars i pociągi, ale nie, są dwa z pociągów, sorry. A i słuchajcie, bo wcześniej miałem taki koncept, żeby każdy mój kanał, nieważne czy jest od pociągów, Pokemonów, czy od czegokolwiek, czy od FNAFa, to na tym będzie logo Kita z Brawl Stars, bo to, no mówię, że to się trochę przyjęło, że to jest już mój kanał, nie? Że to już moje trochę logo. Ale pociągi, to tak widzę, że słabo wyszło mi to logo. Tylko na NinjaKot pociągi nie będzie Kita. Znaczy może będzie gdzieś ukryty na backstage jako easter egg, ale... Yy, Łys! Boni. Ale tak to, to nie będzie go na pierwszym planie, tak jak teraz. Hmm. No, już poszedł. Kurde. A i zachęcam jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia lajka i udostępnienia tego filmu każdej osobie, która lubi FNAFa. Dobra, już się trochę wkręciłem w, w to, bo już mi się przypomniało, jak to się robiło, jak się prowadziło, bo znowu miałem czterodniową albo trzydniową przerwę od FNAFa, nie? Dlatego. I słuchajcie widzowie, bo za niedługo wyjeżdżam i raczej nie będę miał możliwości nagrać odcinków, dlatego yy, nagram jeszcze, nagram jeden na zapas i będzie dosyć długa, bo tygodniowa albo dwutygodniowa przerwa. Yy, dlatego wtedy możecie wejść na NinjaKot pociągi, bo tam będzie bardziej regularnie. Regula-, nie, regularnie, dobrze. I tam będzie regu-, regularne filmy. Tak samo na NinjaKot Brawl Stars, bo tam też będą, tylko nie wiem właśnie, bo potem jakieś megaboxy znowu wróciły. Ja to na megaboxach się w Brawl Stars wychowałem. Ale no wróciły, ale ja nie wiem, jak je zdobywać. W ogóle te, te żetony mi się nie przyznają, ale to Brawl Stars, a teraz gramy w FNAFa. No i właśnie nie będę nagrywał odcinków FNAFa, będą jakieś pojedyncze shorty czy coś, ale raczej takich długich odcinków jak teraz to nie będzie. Bo po prostu yy, no niby nie mam jak, nie? I jeszcze coś, mm, jak już wrócę, to planuję zacząć FNAFa dwa, bo teraz nag- nagrałem piątą noc, czwartą i piątą noc.
Yy, a na zapas sobie nagram jeszcze yy, Custom Nights dwadzieścia na dwadzieścia. I potem... I potem... O, Foxy. I potem po prostu zaczniemy już FNAFa dwa. A po FNAFie dwa będzie FNAF trzy, potem FNAF cztery. Tylko że ja w FNAFie cztery to ja muszę się douczyć, bo ja kompletnie nie umiem w niego grać. W ogóle jakoś nie słyszę tych... Jest! Noc piąta. Dziękuję Państwu. Super. Dobra. Uff. O, ta muzyka. Ta muzyka mnie prześladuje. Ta muzyka. Freddy'ego pozytywka mnie prześladuje. Mike Schmidt. jedenasty, dwunasty, X, X, X. Fazbear Entertainment. Jest! Mamy pierwszą gwiazdkę! Dobra. Tak więc widzowie, tym pięknym akcentem zaczniemy szóstą noc. Hehe. Pewnie myśleliście, że teraz będzie już koniec odcinka, nie? Ale nie. Tym pięknym akcentem zaczynamy szóstą noc. Żeby na Custom Nighta była tylko jedna. Już się ruszyli wszyscy. To niedobrze. Dam, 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 duri, dum, duri, dam, dam, duri, dam, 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 dam. Freddy widzę coraz częściej się gapi w kamerę. To będzie ciężka noc. Uff. Ale zleciał ten FNAF jeden, szczerze. Bo nie, bo prawda, teoretycznie to powinny być jeszcze trzy odcinki. No. Powinny być jeszcze trzy odcinki. Ale ja sobie wszystko zrobię w jednym. Bo już tak jak mówiłem, po prostu mi się nie chce tak y, nagrywać oddzielnie. Bo to jest też męczące, teraz jest gorąco, połowę dnia się spędza na dworzu, gdzieś na mieście czy coś. Bo inaczej było, jakby była zima, nie? W zimę to się raczej nie wychodzi. No, jakiś Facebook mi się włączył. Ale ja teraz nie mam czasu, bo ja tu przychodzę FNAFa. Dobra. Dobra, nara.
Całkiem dobrze idzie, no osiemdziesiąt procent druga noc. Druga sorry, godzina. No nie, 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 weź, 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 bo mnie to dekoncentruje, cholerka. Mega mnie to dekoncentruje. Oho, Foxy. Nie, no weź, bo to... To jest już przegięcie. Dobra. O, sorry za chwilę ciszy, ale musiałem znowu wejść w rytm. Chica jest w kuchni. Chica, Chica. Chica, Chica, Chica. Mhm. Chica the chicken. Oho, nie sprawdziłem Chiki. To już kolejny mój błąd. Już się mega gubię, jak szczerze. Chica po mnie idzie. Dobra, mam pięćdziesiąt procent baterii, piąta nara. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Jak to jest w ogóle możliwe, żeby mieć pięćdziesiąt procent baterii na piątej? Teraz pewnie mi będzie to schodzić kolosalnie szybko, ale na pewno prze-, przejdę, no. Już przecież nie takie rzeczy się robiło, nie? No, kamera się zepsuła. Weź, ja chcę poszukać easter eggów dla widzów. Dla naszych kochanych widzów. Dobra. Chica tu zaskrzeczy. No. I tym sposobem skończyliśmy szóstą noc. No nie, ta muzyka. Ta muzyka. Freddy mnie prześladuje po nocach.
Dobra. Tak więc tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. I y, spodziewajcie się pod, y, tego odcinku jeszcze dzisiaj. Głupio, powiedziałem. Ale no, w każdym razie kończymy. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, zostawić łapkę w górę. Cześć!